I'm sorry, Miss Jackson.
Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Michał, z kanału SieGraSieMa. A to kolejny odcinek z Far Cry'a e, New Dawn. E, moi drodzy, no jestem w naszej kryjóweczce, znaczy zaczynam odcinek w naszej, naszej bazie głównej. O Jezus, co tu się stało? E, nie bez powodu, moi drodzy, grałem sobie pomiędzy odcinkami. No i cóż. No i, no i co? <clears throat> No. Także tego. <laughs> cztery tysiące etanolu. Yy, aha, właśnie, jeszcze <laughs> miałem wam pokazać. Wszystkie te, znaczy prawie wszystkie. Mm, nie no, wszystkie. Wszystkie są zrobione nasze posterunki na drugi level i tutaj już dwie, dw, trzy zrobiłem na, na trzeci. Moi drodzy, jest mega ciężko na trzeci zrobić. Naprawdę jest ciężko. Tyle, tyle razy ile ja zginąłem, ile rage'ów było. To jest po prostu no masakra, ile ja się męczyłem nad tym. Ale dobra, mamy cztery tysiące etanolu. Moi drodzy, możemy wszystko tutaj, wszystko ulepszyć. Wszystko. Czekałem specjalnie na odcinek. Ale więc, najpierw na pewno punkt medyczny, oczywiście. Co ja będę tutaj mogę mieć? Aha, będę miał... Nie będę miał sto pięćdziesiąt procent zdrowia, tylko będę miał dwieście zdrowia. Okej, dwieście procent zdrowia. Czyli po prostu więcej życia będę miał. O, a tu kurwa ktoś nogę połamał. No dobra, mamy poziom dwa na trzy, czyli jeszcze raz będzie można chyba ulepszyć. Ale patrzcie, jeszcze zostały nam dwa obiekty do, yy, do ulepszenia i możemy robić kolejną misję naszą. Yy, Okej, tu potrzebujemy większego... A, tutaj są do kupienia nasze mapy. Ale również potrzebuję większy, większy poziom naszej całej tej. Ja sobie kupię tutaj to, co chciałem kupić, czyli nasze mapy wszystkich znajdziek. Ja sobie oczywiście po odcinkach wszystko pozbieram. Tu jeszcze mamy ogród. E, apteczki regenerują zdrowie przez dziesięć sekund. Okej, czyli... Aha, dobra, czyli będzie mi się szybciej jak gdyby H P regenerowało. Okej, mamy poziom dwa na trzy. Super. I coś jeszcze mi zostało? Na pewno coś jeszcze mi zostało. Garaż zapewne. Garaż mam słabo ulepszony. Tak jest. Twoje pojazdy rangi drugiej. No dobra, to ulepszmy sobie to. Mam tyle tego etanolu, że naprawdę... No już nie obchodzi mnie na co wydaję, po prostu wydaję, tak? Serio mówię. Ale to jest dopiero pierwszy poziom, moi drodzy. Więc nie wiem, czy jeszcze raz tego nie ulepszyć.
Got some basic vehicles ready for you if you need them.
O, no dobra, to jeszcze raz to ulepszmy.
Proszę bardzo. Dobra, super. I tutaj pojawiło się jakieś zadanko. Aha, muszę ulepszyć naszą kryjówkę.
What you've done is gonna make a big difference.
Całościowo.
Prosperity is growing.
Specjalisty specjalnego wymagania obiektów. Zarąbiście. Ulepszamy naszą kryjówkę, moi drodzy. Tu już jest chyba drugie ulepszenie. O proszę, wiatrak mamy. Aha, nie, to już jest trzeci. Okej, czyli już jesteśmy na fulla ulepszeni. I mamy misję fabularną, ale zamiast, zanim to, zanim to, ja jeszcze mam ile? dwa tysiące dziewięćset etanolu. Ja sobie jeszcze wszystko poulepszam, wiecie? Od razu, żeby wszystko mieć. Eee, etanol, czekajcie, spróby do wzięcia mają rangę dwa. Okej. Ulepszamy sobie wszystko, co popadnie, moi drodzy. Wszystko, co popadnie, ulepszamy. Pies dostaje pierdzielca. Okej, sprawdźmy sobie, co tu jeszcze mamy. Okej. Okay. Spróby do najęcia to są oczywiście nasi specjaliści, ale jak wiecie, ja ich nie używam zbytnio. Jakoś tak mnie nie korci, żeby ich używać aż tak bardzo. Okej, tutaj mamy w ogóle komponenty, nie zauważyłem. Dobra, ogród mamy, laboratorium może jeszcze sprawdźmy. Albo nie, stół warsztatowy. O, o tak, to mi się przyda. Będę mógł robić teraz elitarne bronie chyba. Z tego co mi wiadomo. No tak, elitarne bronie będę mógł robić. Zaraz sobie sprawdzę w ogóle, jakie tam są. Jeszcze laboratorium sobie sprawdźmy.
I can't believe that fucking worked.
Tworzenie ładunków zbliżeniowych bomb rurkowych i amunicji wybuchowej. Okej. Też bierzemy. Mówię, ulepszam wszystko, co mogę. Ten odcinek naprawdę przejdzie do historii, nie? Tyle ja tu rzeczy ulepszyłem, to jest po prostu kabaret.
It worked. Come over here!
Dobra. Jeszcze sprawdźmy sobie ogród. Ile mamy etanolu? Jeszcze spokojnie mogę ulepszać. Ulepszamy. Czekaj, bo się kot na mnie patrzy, ty. Nie patrz się na mnie, pajacu. Bo obok mnie kot leży tak jakby, na ziemi. I patrzy mi się cały czas w twarz. I się dziwi, kurwa, co on do siebie tak gada cały czas? Co on robi? Tak to mniej więcej wygląda. Ja wszystko ulepszam, nie? <laughs> cztery tysiące etanolu na jednym odcinku poleci, nie? Okej, kartografia mamy też na full już. Ja muszę sobie sprawdzić teraz, jakie tu jeszcze mapy mi się odblokowały do kupienia. To od razu sobie je kupię. Mapy z domi... Okej. Tak o, drapieżniki nam się odblokowały. O kurde, wszystko nam się odblokowały. Wszystko nam się odblokowało. piętnaście etanolu takie jedno kosztuje. To ja kupuję oczywiście wszystkie. Bez zastanowienia się.
<laughs> No, także zostało mi ile? czterysta siedemdziesiąt osiem etanolu. Dobra, wiecie co? Patrzę na mapę, bo aż jestem ciekawy, jak to wygląda. O kurde, cała zawalona mapa jest, patrzcie to. Wszystko już mi pokazuje. Wszystko. Jakieś dziwne dźwięki w ogóle słyszę. No i chciałbym jeszcze to wam pokazać. Mamy tutaj y, całościowo, co jak gdyby cały, no postęp ogólny gry po prostu. Tak jak tu piszę, ogólny postęp. No i mamy misję fabularne siedemnaście na dwadzieścia dwa, czyli no wychodzi na to, że tak no cztery, pięć może jeszcze odcinków będzie z tej gry, ale ja zrobię jeszcze więcej, ponieważ jeszcze chcę sobie na odcinkach robić te wszystkie tutaj um, już na trzeci poziom te wszystkie nasze y, posterunki, ale to zobaczę, czy mi się będzie chciało, czy już, czy już będziemy kończyć powoli tą, tą serię. No, powoli kończyć, a zapewne jeszcze, jeszcze trochę będzie. Dobra, ile mamy od minut odcinka? Jeżeli się nie mylę, to jakieś osiem chyba, ale dobra.
I think something bad's happened.
Idziemy zobaczyć, co ona ma do, do powiedzenia. To jest oczywiście misja fabularna. Może w końcu zobaczymy siostry. Nie wiem.
I'm glad you're back safely, but I can tell you went into the Bliss. I tried to warn you. I hope whatever you got from Joseph was worth it.
Nie wiem, czy to było słychać, ale właśnie kot mój miałknął.
But we have a new problem. It's Rush. He's gone.
<laughs> Ciekawe, to też to słychać.
I don't know where he is. He said he was going out to do some recon, but he never came back.
On miauczy, ty.
I've got a bad feeling about this.
Jak on chyba chce wyjść.
Please, go search the county for him. I'll watch over the people here.
Możliwe. Dobra, bo ja nie słuchałem, co ona gadała, bo się patrzyłem na kota.
Be careful.
Co ona powiedziała? Dobra, czyli będę musiał chyba coś tam z kimś pogadać z tego, co słyszałem. Nie wiem, zobaczę. Czekajcie, idę tego kota wypuścić. Dobra, daj, dajcie mi chwilę, ja kota wypuszczę, dobra? Dobra. O, się zmęczyłem, bo musiałem wszystkie miski pozanosić, a to nawet na raz nie dało rady wziąć wszystkiego na raz. Dobra. Kot zaniesiony, zniesiony i tak dalej. Możemy y, kontynuować naszą gierkę. Powiedzcie mi teraz, co ja mam zrobić? Dziennik. Okej, czyli ona mi powiedziała coś i, i nic nie muszę robić, tak? Aż dziwne.
I don't know if Selene is a qualified doctor, but beggars can't be choosers. She knows a lot about plants, and she'll help our people recover from their wounds faster.
Okej, czyli ona coś jednak tam, coś tam pierdoli jednak. No dobra, bo szczerze to nie wiem, co robić. Idziemy na wyprawę chyba, bo szczerze to zrobiłem jedną wyprawę przez całą grę.
E, bo tu wyprawa są...
That was a close one, huh?
E, ja muszę ulepszyć wyprawę. Wiecie dlaczego? Bo ja będę mógł się wtedy teleportować do różnych, naprawdę różnych e, miejscowości, czyli szyb, szybkie te, szybkie podróże miałem tylko na razie w, w tak zwanych posterunkach, a teraz będę mógł chyba gdzieś indziej jeszcze wziąć. Idziesz, ziomuś?
That was a close one, huh?
Dlaczego? Dobra.
Oh, we got those fuckers. <laughs> Hostie de cave. Okay, back to normal.
Po kiemu ty gadasz, pajacnio?
One thing about the highwaymen, once they're exposed, they always come back stronger. I've seen it.
Mhm, czekaj, bo mi się tu zaplątały słuchawki, ty.
So, if you ever want to rob a stronghold again, we can.
<laughs>
But they'll do everything in their power to make it harder for us. Or there's a new stronghold we can go to. Check ça.
Słuchaj, no.
Highwaymen are controlling the only bridge that's still standing over the canyons to the southwest.
Myślę, że mhm. Jeszcze mocno. A czemu on tak gada dziwnie?
They wait for people to cross the bridge and then bam!
Jak on chyba nie stąd jest.
They do an ambush and take all the stuff. In French, we call that se faire fourrer.
Aha, francuski.
Yeah, real greaseball shit. So you wanna know the plan? <laughs> There's no fucking plan, okay? We take from them like they take from the others, and that's it. Merci, bonsoir, esti.
No dobra, nie ma planu, zabieramy im wszystko.
So you tell me, we go back to the warship, or you, me, la grosse patate, we go to Navajo Bridge? Laquelle tu veux?
A... No i co? Okej, mamy tutaj to zadanko. Otwórz na mapie, sprawdźmy sobie, co się dzieje. Ruszaj. Zapisany, dostępny... Co? To czekajcie, ja sobie chyba zapiszę. Bo tam mi mówią, że... A nie, nie mogę, dobra, to jebać chyba.
Get your ass over here, I need your help.
Co?
Got a real good news, bad news situation brewing here. The good news is I found Gina, Blade's birth mommy, the love of Herc's life. Bad news is the highwaymen smashed her up and she's being forced to drive in a prisoner wagon.
Czemu ja ze wszystkimi gadam, a nie mam żadnej misji na mapie? O co chodzi?
It's how they punish those disloyal to the gang. The winner gets their freedom back. Only problem is it's totally rigged, so nobody wins and everybody dies horrible grisly deaths. Yeah, I guess they're still butthurt that she gave her baby to us <laughs> instead of them. I guess even helmet heads love babies. I mean, they're so special.
Hm.
Anyways, uh, you need to make sure that Gina wins, gets out of there alive, because that's Blade's birth mommy, and nobody fucks with our family, okay? Also, I don't know if you ever seen Sad Herc, but it's a real shit show.
Co ty gadasz, ziomuś, w ogóle?
He becomes an inconsolable tubby mess, and I got enough damn to deal with right now.
Kuźwa. Jak ty chyba zaraz na nartach, czy tobie nie jest gorąco?
So please, I'm begging you, save Gina, snipe the shit out of anyone who stands in her way.
W sumie ja tak samo jestem ubrany, to się nie odzywam. Ty, a ty tu jakiś alkohol masz? A nie, to jest koktajl Mołotowa, dobrze. Patrzcie, ja gadam ze wszystkimi.
I niby jest jakaś misja. Wszystko pięknie. Daję, żeby obserwować. Aha, no i dobra, super działa. trzy tysiące metrów. Dobra, sprawdźmy sobie teraz. Bo ta mapa teraz to wygląda po prostu, no kabareciarz, no i normalnie. Aha, to jest, czekajcie. Czy ja mogę sobie... O, i widzicie, i mogę na przykład szybką podróż już sobie robić do takich miejsc. To jest bardzo spoko. To jest naprawdę bardzo spoko, że mogę już robić szybkie podróże do na przykład miejsc, w których trzeba po prostu znaleźć wszystkie sprężyny, taśmy klejące, komponenty. To jest naprawdę spoko. Okej. Dotrzyj do stanowiska snajperskiego. Ogólnie z tym double jumpem to jest po prostu kabaret, nie?
You got a hard head, Rabbit. We told you to stop causing problems.
Tak fajnie się gra z tym double jumpem.
You didn't listen.
Jest to trochę...
We got your people.
O kurwa.
We got Rush. Come down to the old fertilizer plant. Y'all gonna learn a lesson. Captain, finally. We've been trying to get a hold of you for ages. We have a situation here in Prosperity. It's about Rush.
Jakich obo...
Come talk to me as soon as you can.
No dobra, to co? Lecimy, kurwa, tutaj! Bum. Musimy pozabijać ich wrogów. Easy, easy, man. Nie no, gdzie mi na drabinę wchodzisz, ziomek? Ja tu z R P G walę, a ten mi do drabiny wchodzi. O, idealnie. Kto w nią strzela? O kurde, ty. Jeszcze jedna osoba w nią strzeli i zabije. O kuźwa, jaki motor dziwny. No przecież ja ją bronię najlepiej jak mogę. Gdzie? Elo? Umieraj, śmieciu. Ła, strzelają we mnie. E, bo ona... Trochę H P zniknęło jej. Elo? E, bo trochę H P jej faktycznie trochę zepsuło się. Jezu, jak ja mam cela! O, kuźwa, ciężarówka. Dobranoc. Wiecie, co mnie boli, że nie widzę jej tak zbytnio. No nie wierzę w to. E, ta, ta misja nie jest taka prosta, jak się nie umie strzelać. Serio mówię.
Ej, dobra, ta broń jest spoko, jak się ma... Dobra, łap tam beczkę na łeb. Śmieciu. Ma pół H P, mam nadzieję, że to się kończy już powoli, bo może być problem. Z racji dlatego, że ja nie mam w ogóle... Okej, koniec. Dobra, lecimy do niej. <laughs> Kurde. Skillsy. No gdzie ty jedziesz, kobieto? No gdzie ona jedzie? Co za baba, nie? No chodź tu. Stój!
Nice work, dipshit.
No stój! Aha! Ona wysiada, a ja wsiadłem. No. Noż w pizdę, no.
So you're the sniper, huh? I had it under control. You didn't have to do that.
Ta, ty miałaś pod kontrolą.
Listen, I know the stupid race was That's why I wanted to beat it.
Przecież jak ty wyglądasz, kobieto? Ej, mam rzęsy. <laughs>
Thanks. Probably saved me.
Ty stara kurwo.
Hey.
Ty na mnie przeszkadzaj, bo ja tu mam romans teraz. No.
Where was I? Listen, I know the stupid race was unwinnable.
<laughs> Jakie ona ma rzęsy?
That's why I wanted to beat it. But thanks.
Ja. Nie rzęsy, tylko brwi.
Probably saved my life or whatever.
<laughs>
I'm not good at I'm not mad at you.
Ja jestem głupi jednak. To są brwi, nie rzęsy.
I just wanted to shove that victory in your fucking faces. I had to put up with the twins' horseshit for years.
Aaaa.
I kept my mouth shut.
Zawsze mi się myliły brwi i rzęsy, nie wiem dlaczego.
I did what I was told. All I ever asked in return was for those two dingbats to leave my baby alone.
Ty, ale nie strzelaj we mnie, co? Czemu ty to trzymasz?
And what did they do? Try to take my kid away and send me off to die in their stupid death race.
Ty, ale jak ty wyglądasz?
As long as the twins are around, my baby will never be safe.
Mhm.
I'm gonna pay the highwaymen back for what they did to me.
O kurwa, nie strzelaj, bo tu jest beczka obok nas.
You're all right. Give me a shout if you ever need an extra gun.
No jest mi potrzebna. Najlepiej taka y, złota. A mnie teraz kusi, żeby w to strzelić, ale nie zrobię tego.
I'm ready to play.
Okej, ona jest naszym... Okej, ona jest naszą tak jakby spluwą, czyli możemy ją sobie wynająć jaka, jako naszą koleżankę, ale wiecie co? Ja chyba, ja chyba nie chcę, żeby ona była moją koleżanką. No ona ma dziwne brwi, brwi, nie rzęsy. A więc dobra, moi drodzy. Ja sobie kończę tutaj odcinek. Jak widzicie, cztery tysiące etanolu zniknęło bardzo szybko. Yy, pomogliśmy tej, tej tutaj przyjaciółce naszej. A więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Siemano!
Ubrana we wstyd, rozbiera wzrokiem, obliża zęby, dawkując kokę, poprawia rzęsy, przykurzy nosek, idź do łazienki, to się wyniosę. Soli dolores, o, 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 soli dolores, o, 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 soli dolores.